Była pochmurna sobota. Dla tych, którzy nie wiedzą, ósmego października. Dochodziła dwunasta. Wszyscy w P K P Powiśle mieli rower i dużo determinacji. To gra miejska Get the Kingston Wi-Drive dwa tysiące jedenaście. Zasady były proste. Wszyscy mieli swoje iPhony, iPody Touch lub iPady, na które ściągali z App Store aplikację Wi-Drive. Rowerzysta Wi-Drive Runner miał ze sobą dysk Kingston Wi-Drive. Przez dwie godziny uciekał po całej Warszawie i zatrzymywał się w kilkunastu wybranych punktach miasta. Do każdego miejsca postoju przyporządkowane było jedno zadanie, na które odpowiedzi udzielane były w aplikacji na Facebooku. Aby grać i udzielać odpowiedzi na pytania, należało być najdalej na dziewięć metrów od Wi-Drive Runnera i pobierać obrazy umieszczone na dysku.
Super zabawa, zimno na dworze, ale bardzo gorąca atmosfera, dużo uczestników, super fun. Ludzie gonili za Kingston Wi-Driverem, wszystko poszło bardzo sprawnie. Wszyscy się dzielili plikami, ściągali je, wszystko zdało swój egzamin na sześć.
Każdy przystanek trwał około czterech minut. Trzeba było być szybkim, sprawnie łączyć się z Wi-Drive'em, wprowadzać odpowiedzi w aplikacji na Facebooku i zatwierdzać rozwiązania. Wygrywał najszybszy i najlepszy, czyli ten, komu udało się najszybciej odpowiedzieć na największą ilość zadań.
Pościg za Wi-Drive Runnerem zakończony, wszyscy super zadowoleni.
Można się fajnie pobawić, poznać nowych ludzi.
Nie było łatwo, okazało się, że wszyscy bardzo szybko jeżdżą.
Było naprawdę dużo rywalizacji, dużo emocji. Zapraszamy na następną akcję. Było super.